Hej, hej, siema ziomy, z tej strony DeiV, a to kolejny odcinek z gry Visage. Aha, e, odcinek z gry Visage, bierz piguły od razu, to nie ten przycisk. Uch, okej, zdążyłem wziąć piguły, dobra, lecimy, wziąłem drugi raz piguły, to nie było zamierzone. Lecimy na górę, bo przynajmniej tak mi się wydaje, że no, <laughs> że już nie muszę być na dole w końcu. Guys, what the fuck? Czemu tu jest po prostu tak ciemno? <laughs> To ja naprawdę nie wiem. Czy ja mogę mieć normalnie już światło zapalone, czy nie? Wow, mogę, ale fajnie. No dobra, to to mi się podoba akurat. A, <laughs> mogę sobie zasłonę odsłonić. <laughs> Ciekawa interakcja w grze. Wow, jakie dziabnięte tu jest. Okej, właśnie zgasło światło. Ani trochę mi się to nie podoba. Czy ja tu mam gdzieś jakąśkolwiek świeczkę? Uch, moje sanity, kurde, znika w zastraszającym tempie. Why? O ku... <clears throat> Mhm. Jumpscare po dosłownie dwóch minutach rozgrywki. Yeah! <laughs> Sanity było za niskie, tak wiem. A, wypijmy za tą śmierć. <laughs> Okej, um, jestem w tym samym miejscu, co byłem wcześniej. Uuu, zapala nowa, nice. Co tu się dzieje? Tak, popsute lustro, srutu pierdutu. What the fuck? Hello? Excuse me. Czemu ja tu w ogóle jestem? <laughs> Tak poza tym. Nie wiem, nie wiem, czego tu szukam. What the... Um, what? Aha, po prostu bawiłem się, że tak to ujmę. Wow!
Hello there.
Ty zdziro, ty szmato! <laughs> Dlaczego tam stałaś? Co za menda, am się wystraszyłem. Okej, aha, nie mogę, kuźwa, nie mogę stąd wyjść, po prostu musiałem poczekać. No dobra, <laughs> teraz rozumiem. Co, ja muszę wejść do tej wanienki? Wygląda fajnie. Kurde, mogę się w końcu wykopać z tych całych brudów horrorowych i takich tam. Kuźwa, dłużej się napełniać wanny wodą po prostu już nie da. Hello? Dziwne jakieś stukanie było słychać. Już mogę wejść, kuźwa, why? <laughs> Muszę dosłownie, jakby, jakby w prawdziwym życiu stał i czekał, aż po prostu wanna się napełni. Dokładnie tak się czuję. Tak, to tylko w prawdziwym życiu by nie ścigały mnie mordercze duchy. Taka, wiecie, malutka, taka tycia różnica. Bitch, what? Widziałem to. Bruh, bruh. Widziałem w ogóle... O kuźwa. Mhm. O kuźwa. Aj, aj, aj. <laughs> Dobra, dobra, już, już widzę, co się dzieje. Dzięki za te, uff, jak, jakże piękne jumpscary. Już mogę wejść, jej. Wreszcie mamy kolejną super wysokiej jakości scenkę. Uuu, cieplutka woda. Fajnie, fajnie. Fajnie byłoby bez duchów, no ale wiecie, to zawsze jakieś towarzystwo. Tak jak tutaj właśnie widzimy, tak? Piękne, piękne towarzystwo. Wciągnęło mnie. Jak to mówią, kąpiele potrafią być wciągające. <laughs> Nie no, to, to był najgorszy suchar, jaki <laughs> zrobiłem dotąd na odcinku. Naprawdę. Muszę chyba przestać. Dziewczynko, czemu oglądasz biały szum? Mhm. Leć na obiad. Dalej. To za przy kąpie tylko siedzisz. Chyba że z gamerem, no to wiecie, <laughs> zrozumiałe. Klatka z ptaszkiem. Dokładnie tak było. No, w zasadzie to...
Ever done anything like
Tak, demon ją zmusił. Czy mi się, na, czy mi się tylko wydawało, czy ona zeżarła tego ptaka?
think we should see a professional.
Huch. Wait, właśnie, w ogóle fabuła, tak? <laughs> Mamy teraz przerywniki, które dawają nam trochę fabuły do tego horroru.
<sighs> You heard the diagnostic. She could be in danger. We don't have much of a choice.
Hmm.
I know all that!
Uuu, zastrzyki dziecku.
But who the hell prescribes syringes for a child?
What the fuck?
Couldn't they just give us pills like everyone else? How can a child trust a parent that thrusts needles up their arms? This new doctor clearly doesn't know anything about parenting.
No cóż, no tak, dziecko raczej nie będzie zbyt lubiło terapii zastrzykowej. Przynajmniej ja bym nie lubił, tak?
I don't want their help anymore. She's only been worsening ever since we went to these doctors. Imaginary friends and all these weird behaviors. Doesn't even call me mom anymore!
They're just trying to help.
Opętane.
It's not their fault. Even before we sought their help, she had problems. She killed Pico, for fuck's sake!
Okej, czarna wanienka. Bardzo mnie przyciąga. Uuu. <laughs> Czy to jest blood? <laughs> Czy mamy wanienkę pełną krwi? Dobre na cerę, tak? O. O. To na pewno nie jest dźwięk wody. Och. Och, uch. To świetnie zrobili dźwięki, ale ech, naprawdę, fujka. To i się utopił, tak. <laughs> Proste. Tak, prawie. Czemu tak zabawnie kaszle? <laughs> Chyba że tylko mnie to śmieszy. No fajne, fajne podtapianko se robisz, stary. Wow, jak jakaś foka mała wypadł.
Lucy, what are you doing in there? Unlock the door, please.
Otwórz drzwi.
Lucy, are you okay?
Are you okay?
Open the door now!
Czy wszystko w porządku? Otwórz drzwi teraz. A Lucy!
The won't just open there, she won't open!
A! Zamknęła się w łazience. O, faktycznie jest tutaj. Hmm. Aha, i krew jest na suficie. Też fajnie. What the fuck? Jakie to było głośne, Jesus. Mówiłem, że ten duch, y, no, sterował nią. Czy ona sobie właśnie oderwała szczękę? Że co? Oh my gosh. Yy, ale co w sensie duch ją zabił? W sensie nie no, jak, jak miałaby nie przeżyć bez szczęki? Nie, to głupie. Głupie, nie, nic nie mówiłem, głupie pytanie, tak, umarła po prostu. Dziwne, że duch ją zabił. Przedmiot związany z postępami, dzięki gro, fajnie, że mi mówisz, że szczęka jest mi bardzo potrzebna. Koniec rozdziału. Jej, ponury koniec, uhuhu. Pierwszy rozdział skończony. No i to mi się podoba. Koniec rozdziału, co tu mamy? O, mogę teraz normalnie po domu łazić i te przedmioty, co zdobyłem w tym rozdziale, mi pomogą do, no, po prostu chodzeniu po domu lepiej, <laughs> że tak to ujmę, że nowe przejścia się odblokują, coś tam, coś tam. No w zasadzie zdobyłem młot, zdobyłem aparat. Wydaje mi się, że faktycznie by podziałał. What? Nie, <laughs> Świeczka mi się prawie totalnie wyczerpała. Ciekawe, czy świeczki są w sensie odnawialne. Chodzi mi o to, że czy się pojawiają w kółko. Jej, w końcu mogę wszędzie zapalać światła. <laughs> Czy ja mogę to? Uuu, mogę to otworzyć, what? A, to jest po prostu przejście. Okej. Dobra, dobra. Czaję. Przejście do kuchni. Okidoki. Taki tutaj mamy drugi rozdział. Yy, na razie sobie anuluję, ponieważ chcę się zapisać. I tutaj mamy drugi rozdział, akceptuję sobie go, ale jak na razie skończymy sobie tą serię. Aż się gra normalnie zacięła, jak wziąłem drugi rozdział. <laughs> Śmieszne w ogóle było na początku, że tak jak brałem drugi rozdział, to się cały w ogóle gra glitchowała i nie dało się dalej przejść, bo wszystkie drzwi były pozamykane, więc trzeba było po kolei, bo to jest rozdział drugi, trzeba było zacząć od pierwszego. No, ale jeżeli byście chcieli więcej oczywiście tej gry, ona się nie pauzuje, prawda? <laughs> Nawet jak kliknę pauzę, to się nadal nie pauzuje, dobra. Jeżeli oczywiście byście chcieli więcej tej gry, tak widzę, że ten odcinek jest super, super krótki, no ale no, <laughs> tak wyszło niestety, to możecie mi napisać w komentarzach. Ja tam widziałem, że nie była aż tak bardzo oglądana, więc nie będę, wiecie, rozdłużał serii na siłę. To napiszcie mi w komentarzach, czy jak jeżeli tak, to już... <laughs> Napiszcie mi w komentarzach, czy byście chcieli więcej. Jeżeli tak, to dajcie ocenę pod tym odcinkiem. Dajcie suba, jeżeli jesteście tutaj nowi i spodobał wam się ten odcineczek. Wiem, wiem, trochę krótki, wiem, wiem. No i ziomy, do następnego... A, walnąłem się w... <laughs> Ała, walnąłem się w swój mikrofon. Do następnego, ziomy, <laughs> bye. Ach, świetna końcówka.